Pozdrawiam pizzerię w plazie. Ja rozumiem, że odwiedza nas sroga zima i mam na to przepis, jak to dobrze wytrzymać, yo! Ciasto, oliwki, ser, czyli pizza nie może tu być pominięta, również papryka, yo! I wrzucam alegorię do dawnego disa, ponieważ o tym zapomniałem, by w nim wypisać, że mnóstwa kalorii nie należy się pozbywać, trzeba je spożywać, by ich ilość mogła przybywać. Swej kondycji do sportu nie można przerywać, no kolego, są liczne sporty zimowe, ale chwila, najpierw uzupełnij zapasy żywieniowe, bo także do rapu jest to gruntowe, a nie tak jak latem, wszystko wtedy zapasowe, ale jak zjem pizzy, to mnie w głowie jest lato. Co ty na to, przyjacielu? Powiedz, co ty na to. A tam walnąłem tu pytanie retoryczne. Spróbuj sam i zrozum ten rap empirycznie, czyli tak na co dzień to bardziej praktycznie. Kolego, więc może zjedz już tę pizzę, lecz odstaw muzykę, dwóch rzeczy naraz nie da się trawić, bo od tego, kolego, można się udławić. Nara!